Cześć, Iga Świątek w półfinale Wimbledonu. Polska tenisistka pokonała Ludmiłę Samsonową. Jak wyglądało to spotkanie? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Tenis4U, największy w Polsce dostawca oprogramowania dla kortów tenisowych. To kompleksowa aplikacja dla klubów tenisowych i tenisistów. W jednym systemie znajdziesz rezerwacje online, jednorazowe, grupowe i stałe, organizację turniejów oraz lig, a nawet pełną automatyzację kortów. Jeśli zarządzasz klubem, sprawdź Tenis4U. Link w opisie. Iga Świątek wygrywa z Ludmiłą Samsonową 6-2, 7-5 i awansuje pierwszy raz w karierze do półfinału imprezy wielkoszlemowej w Londynie. Uff, pierwszy set bardzo dobry z punktu widzenia naszej tenisistki, drugi trochę nierówny, były nerwy, ale zwyciężyła, pokonała Rosjankę. Początek bardzo dobry z punktu widzenia Samsonowej, świetnie serwowała, a podanie to jest klucz w jej grze. To podanie na zewnątrz zwłaszcza było groźne. Do stanu 2-2 równy mecz, ale potem Iga była w stanie odskoczyć. Najpierw sama wygrała gema na 3-2, potem pojawił się pierwszy breakpoint na jej stronę i przełamanie dla naszej tenisistki. Przestał nagle funkcjonować serwis Rosjanki, pojawiły się pierwsze błędy, masa błędów z jej strony, po chwili 4-2, 5-2 dla Igi i nasza tenisistka kontrolowała przebieg gry. Sporo slajsów zobaczyliśmy ze strony Igi, za krótko grała Samsonowa, nasza tenisistka jak tylko miała szansę, to atakowała w pierwszej partii, była w tym bardzo skuteczna, czasami też chodziła do siatki, kończyła akcję wolejem, sporo zagrywała na backhand rywalki i to dawało jej sukces. Gdy skończyło się dobre serwowanie Ludmiły Samsonowej, to nagle zaczęła psuć, stanęła i kolejne gemy szły łatwo dla naszej zawodniczki. Drugi set początkowo układał się świetnie dla Igi, było już 3-0, wydawało się, że Rosjanka zgasła, że już nie wierzy w to, że coś się może zmienić. Iga była dokładna, mało błędów, odpowiednie balansowanie między agresją a ryzykiem w uderzeniach. Naprawdę świetnie się prezentowała, ale w pewnym momencie wydaje się, że przeciwniczka chyba postawiła wszystko na jedną kartę, jakby czując, że już nie ma nic do stracenia, zaczęła znów atakować, poprawiła serwis i z tego 3-0 dla Igi zrobiło się 2-3, a następnie 4-4, bo Iga miała swoje szanse, ale właśnie spotkanie się wyrównało. Na pewno Samsonowa wtedy zaczęła grać bardziej regularnie, mniej popełniała błędów.
Odzyskała jakby wiarę w to, że jeszcze może powalczyć, wiarę, której wydawało się, że już nie ma na początku drugiego seta. Na szczęście ostatnie dwa gemy padły łupem naszej zawodniczki i to ona awansuje do półfinału, chociaż jeszcze było trochę nerwowo w 11. gemie przy serwisie Igi, bo było 0-30. Iga wygrywa, tak jak wspomniałem, to jej pierwszy półfinał wielkoszlemowy w Wimbledonie. Świetnie wygląda w tym roku na trawie, coraz więcej slice'ów, dobre serwowanie, forehand stabilny dość jak na te warunki, świetnie się porusza, lepiej niż w poprzednich latach na trawie. Bardzo dobre też nastawienie Igi do gry, skupienie, mniej nerwów, bardziej próba rozwiązywania problemów na korcie, jest spokojna, zmusza przeciwniczki do błędów i nawet gdy coś się nie układa, to nie panikuje. Jednocześnie zobaczcie, niby ten sezon u Igi słabszy niż ostatnie lata, ale ma już trzeci co najmniej półfinał wielkoszlemowy. Półfinał był w styczniu Australian Open, potem w Paryżu i teraz co najmniej w Londynie. Całkiem nieźle wydaje się. Poprawiła też swój bilans z Samsonową na 5-0. Rosjanka jeszcze nigdy nie wygrała z Polką. Bardzo zyska nasza zawodniczka również punktowo w rankingu. Rok temu była w Wimbledonie w trzeciej rundzie. Nikt już chyba też nie powie, że Iga nie potrafi grać na kortach trawiastych. Półfinał wielkoszlemowy w Londynie to wyrównanie wyniku Janowicza, Hurkacza i kto wie, czy nie przebije albo wyrówna Radwańską, która kilkanaście lat temu była raz w finale w stolicy Wielkiej Brytanii. To także czwarty półfinał Igi w Wielkim Szlemie poza Paryżem, licząc US Open 2022, Australian Open 2025 i Australian Open sprzed 3 lat. Myślę, że ta mniejsza presja pomaga troszkę naszej zawodniczce. Nikt nie stawiał, że zajdzie aż tak daleko w Londynie, zwłaszcza po ostatnim słabszym okresie. Aczkolwiek trzeba zapytać, gdzie ci hejterzy, którzy mówili jeszcze niedawno, że Iga już nic nie osiągnie, odpadnie w pierwszej rundzie Wimbledonu, najlepiej żeby zakończyła karierę albo wzięła sobie dłuższą przerwę. Teraz Iga Świątek zmierzy się o finał z Mirrą Andriejewą albo Belindą Bencic. Z Rosjanką ma bilans 1-2, z Bencic 3-1. Pamiętacie może ten pojedynek Igi ze Szwajcarką w czwartej rundzie Wimbledonu 2 lata temu, bardzo zacięty, trzysetowy, ale na korzyść naszej tenisistki. Z Andriejewą grała w tym roku 2 razy, oba mecze przegrała. Może to jest szansa i okazja, żeby się zrewanżować. Ani z jedną, ani z drugą nie będzie łatwo. To w końcu półfinał wielkoszlemowy, ale jakbym miał wybierać, to wolałbym oczywiście jednak spotkać się z Bencic. Chociaż teraz, gdy Iga tak się dobrze czuje na trawie, to wierzę, że zarówno z jedną, jak i drugą rywalką może sobie poradzić. Szansa jest. Oczywiście nie ma co pompować balonika, ale naprawdę Iga może się podobać w tym roku w Wimbledonie.
Od wtorku znamy też pierwszą parę półfinałową kobiet w Wimbledonie tegorocznym w singlu. To Aryna Sabalenka, Białorusinka, i Amanda Anisimowa ze Stanów Zjednoczonych.
Sabalenka miała znów spore kłopoty, nawet większe niż w starciu z Emmą Raducanu w trzeciej rundzie, ale pokonała po trzech setach 37-letnią Niemkę Laurę Siegemund 4-6, 6-2, 6-4. W decydującej partii Niemka miała piłkę na 5-3. Liderka rankingu jednak zaprezentowała się lepiej w końcówce, była mocniejsza psychicznie, znów dała radę. Myślę, że Siegemund może żałować po tym meczu. Anisimowa z kolei ograła Anastazję Pawluczenkową, doświadczoną Rosjankę 6-1, 7-6, chociaż Pawluczenkowa miała spore kłopoty zdrowotne, ale i tak bardzo ładnie powalczyła. Ciekawe, co będzie w półfinale między tymi paniami, czyli Sabalenką i Anisimową. Amerykanka ma bardzo dobry bilans w starciach z aktualną numer 1, 5-3. Ostatni raz mierzyły się na początku czerwca tego roku w czwartej rundzie paryskiej imprezy wielkoszlemowej. Wówczas zwyciężyła Sabalenka, ale tam Anisimowa miała swoje szanse. Na trawie nigdy z kolei nie miały okazji jeszcze rywalizować. Kto by nie doszedł ostatecznie do finału, to wiemy już także, że będziemy mieli nową mistrzynię Wimbledonu, bo żadna z tenisistek, która pozostała w grze o tytuł, nigdy nie triumfowała w turnieju wielkoszlemowym w Londynie. U panów w ćwierćfinale Taylor Fritz pokazał, że jest w gazie, ograł Karena Chaczanowa, który wcześniej pokonał Kamila Majchrzaka i w półfinale zagra z Carlosem Alcarazem, który okazał się wyraźnie lepszy w meczu z Brytyjczykiem, reprezentantem gospodarzy Cameronem Norrim. Amerykanin i Hiszpan zagrają o półfinał. Dziś jeszcze dwa pozostałe ćwierćfinały męskiej drabinki singla, czyli Jannik Sinner będzie mierzył się z Amerykaninem Benem Sheltonem, a Włoch Cobolli z Djokoviciem. Cobolli wcześniej pokonał Marina Cilicia, doświadczonego Chorwata. Z kolei Djokovic fatalnie zaczął mecz z Australijczykiem de Minorem, ale w kolejnych trzech setach już zaprezentował się dużo lepiej i zwyciężył w czterech partiach. Trzeba także powiedzieć, nie miałem jeszcze wcześniej okazji wypowiadać się na ten temat, o dramacie Grigora Dimitrowa. Bułgar zaprezentował się fantastycznie w meczu z Jannikiem Sinnerem, ale skreczował w czwartej rundzie po wygraniu dwóch setów. W trzecim secie niestety poddał pojedynek. Wielki pech doświadczonego Dimitrowa i duże szczęście z kolei Włocha, który miał naprawdę realnie obawy, że może odpaść z turnieju. Co też niestety przykre, to piąty turniej Wielkiego Szlema z rzędu z punktu widzenia 34-letniego Bułgara, gdy kończy właśnie rywalizację kreczem. Dodajmy także, że niestety para Jan Zieliński-Su Wei Hsieh nie obroni tytułu w rywalizacji par mieszanych, odpadła na poziomie ćwierćfinału. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na występ Igi Świątek w ćwierćfinale Wimbledonu z Ludmiłą Samsonową i kto waszym zdaniem zagra w finale kobiecego Wimbledonu w sobotę. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.